Bohaterami tego wydarzenia i tej książki. To jest kawałek pięknej historii także naszego kraju, naszego lotnictwa wojskowego. Były też Spitfire'y, które były używane w ratownictwie morskim. Oprócz tego, że uzbrojone w dwa działka, to także tam w kadłubie wygospodarowano takie miejsce na nadmuchiwaną łódź i pakiet ratunkowy z flarami, które mogli wykorzystać także sami piloci w awarii. Podczas zestrzelenia czy awarii były także zrzucane oczywiście rozbitkom.
Ta maszyna dziś należy do wspomnianej wcześniej przez nas formacji BBMF. Dziś oglądaliśmy w czasie pokazu samolot Dakota, także należący do BBMF. Oba samoloty przyleciały do Polski właśnie na 13. Międzynarodowy Piknik Lotniczy w Góraszce.
At your own discretion.